Koalicja Obywatelska zaprezentowała kandydatów do Sejmu i Senatu w okręgu legnicko-jeleniogórskim. Do Jeleniej Góry zjechali kandydaci do Sejmu Piotr Borys, Zofia Czernow, Iwona Krawczyk, Ewa Drozd, Konrad Sikora. Nie zabrakło także Jerzego Pokoja, który ubiegać się będzie o mandat senatora. Jednym z głównych postulatów koalicji będzie poprawa służby zdrowia.
Będziemy na festynach, dożynkach z naszym programem, żeby przedstawić tysiącem kandydatów i energią właśnie nasz program, że warto zagłosować na Koalicję Obywatelską i warto ten rząd odsunąć, dać ludziom nadzieję na jeszcze szybszy rozwój, na porządne państwo, a nie państwo prywatne zarządzane z Nowogrodzkiej. To jest rola dzisiaj wszystkich naszych kandydatów.
Proszę Państwa, brakuje leków dla wszystkich tych, którzy leczą się na cukrzycę, którzy cierpią również na choroby nowotworowe i nadciśnienie i szereg innych schorzeń, gdzie do tej pory to był standard.
W naszym programie jest 600 zł więcej netto do pensji dla każdego, kto zarabia do 4000 zł, bo koszty życia rosną, a płace Polaków niestety nie. Będziemy mówić o walce ze smogiem, walce o czyste powietrze, o wielu sprawach.
Chciałabym się zająć na pewno edukacją, bo ta deforma spowodowała, że samorządy mają niewystarczające środki nie tylko już na wdrażanie, bo mamy po, ale na funkcjonowanie wielu szkół. Zajmę się na pewno sportem.
Ułatwianie funkcjonowania burmistrza, wójta i prezydenta to najważniejsze zadanie, jakie mamy do spełnienia. Od samorządu zaczyna się demokracja.
Mamy świadomość, że to są jedne z ważniejszych wyborów po 1989 roku, ponieważ będą miały niemałe znaczenie, będą decydowały o tym, jak będzie wyglądał kraj, będą decydowały, jak będzie wyglądał samorząd mimo wszystko i ich wzajemne relacje.
Bo jest tutaj oferta dla każdego, a przede wszystkim dla najsłabszych.
Według Koalicji Obywatelskiej państwo polskie ma być uczciwe, praworządne, skromne i służyć obywatelom. Jak podkreślali kandydaci, ich celem jest uzyskanie w okręgu 6 mandatów do Sejmu.